Z tej strony Sklylight i dzisiaj w dwa tysiące szesnastym roku pobiliśmy nowy rekord sześćdziesiąt dwa cobblestone, które dzisiaj otworzymy z moim bratem
Nazywam się Olek.
Zolkiem. No i otwieramy cobblestone, najdroższe skrzynki, sześćdziesiąt dwa cobblestone. Polejemy na Dragon Lora i Rycerza i oraz tego ręczną wyrzutnię Desertila. Ja zacznę. Najdroższy opening wszechczasów, to jest rekord sześćdziesiąt dwa cobblestone.
Tak, jajka.
No, Mac Indigo. I teraz drugi cobblestone'ik. Zielone jabłko. Nowa. Tego teraz weźmiemy. Najdroższe skrzynki. Królewski obrońca U S P.
Ale fajnie.
Mama cię woła. Mojego brata mama woła. Więc idziemy następny cobblestone.
Ej, ja miałem.
No miałeś, ale wyszedłeś. Scar dwadzieścia burza. Tak. Masz. Ma być A F K albo M K, albo S K, uważaj.
Mej. Sorki, takie gówno, gratuluję.
Dobra.
Dziwne.
No, w ogóle najdroższa skrzynka, aby coś nam fajnego dropło. Scar dwadzieścia burza. Dawaj, A W P Dragon Lora. To musi być... Wow, przeleciał.
Pierwszy.
Dragon Lore! Dragon Lore! Dragon Lore! Jest Dragon Lore! Dragon Lore! Oh my god! Ja! tysiąc sto pięćdziesiąt euro! Zobaczcie cenę!
Oh my god!
Mistrz!
Yes!
Ma obieja.
Mama ci obiera jabłko?
Mhm.
To już idź, bo mi będziesz trochę na odcineczku przeszkadzał. Nie! Jest Dragon Lore! Jest! Jest! Adam Lambert, a którego teraz słucham Bobuk. Ja. Lecimy dalej, może będzie kolejny Dragon Lore. Jest, marzenia się spełniają, już mi się zwróciło. Widzieliście cenę tysiąc sto pięćdziesiąt euro za minimal wear. Oj, kolejna awka by była. Byłaby kolejna A W P. No ale sieno mam. Dobra.
Teraz ja.
Otwieraj. Aż jabłko. No, a kolejna awka by była.
Ale mamy to.
Mamy już. Teraz ty. Jest Dragon Lore. Ręczne działa. Factory New. Uhuhu.
Ale gówno.
Nie no, no drogi ten Desert Eagle. Odgłoszę. Więc nice. Najlepszy opening. Ja tak wiedziałem, że na ten nowy rok trafię tą A W P. Jeszcze rycerz mi się przyda, co?
Mhm.
Nice. Piątka.
A tego została nam czwórka.
No, S K nam jeszcze została. O, trzecia.
Otwieraj. Więc openingi z bratem są zawsze najlepsze. Jest! Druga A W P Dragon Lore! Druga A W P! Ja!
Dla A W P na dom.
Nie! What the fuck? Nie, no to jest niemożliwe.
Ja dziś mam jakiegoś fajka.
To jest niemożliwe.
Ale ja mam dzisiaj ładne szczęście.
No jak? Dwa razy A W P Dragon Lore. Tą A W P, że y, mogę dać giveaway. Jeszcze tyle mam. Ojej. Czekajcie. No. Ja wy... Więc druga A W P leci do was.
<laughs>
Opłacało się. To jest nowy rekord Polski. Nikt poza mną nie otworzył sześćdziesięciu dwóch cobblestone'ów. Ale A W P w dobrym stanie. siedemset dziesięć euro. Ręczny. Działo. Nice. Well worth. Ale zarobimy.
Dziś mam faktycznie...
Mamy już dwie, dwa razy Dragon Lore, przypominam dwa razy, więc zostawcie jak najwięcej łapek pod tym filmikiem.
Uuu, raz.
No ping. Jest, już powoli widzimy tam mieszkanie. No ale rycerz też byłby fajny. Fajny skinik. Mam już tylko tyle skrzynek. O nie, mamy jeszcze dużo skrzynek. Więc jak najwięcej łapek i zasubskrybujcie. Teraz dwa razy Dragon Lore.
Dziś mam faktyczne szczęście na no.
Ojej, nie no, stary. Ten <laughs> rok jest moim najszczęśliwszym rokiem. A, to, a teraz mam który rok? dwa tysiące ile, mój bracie?
szesnaście.
Brawo, otwieraj.
P dziewięćdziesiąt Star. Ja już mogę się cieszyć.
O, o, nie umiem zamykać drzwi.
Nie umiesz?
Umiem, zamknę.
No dobra, to zamknę, żeby nam tam...
Ale faktycznie.
Well, o... O dobra, teraz ty.
Wiem, że
Nice, jest, dwa razy Dragon Lore. Nikt czegoś takiego nie miał.
szczęście to szczęście.
Szczęście to szczęście, masz rację. Królewski obrońca. To jest najlepszy opening cobblestone, jaki kiedyś był w życiu, rozumiesz? To, to przez ten rok. Gaben, dzięki w tym roku. Więc skoro mam dwa Dragon Lore, to widzę jak najwięcej łapek w górę.
P dwa.
P dwa tysiące, masz rację, zbroja. Prosty. Królewski obrońca U S P. Jest, ale jest. Tyle na to. O, rycerz przeleciał. Ciekawe, ile by kosztował A W P Dragon Lore Factory New, ale założy się, że z tysiąc pięćset euro to jest murowane Factory New.
No i ja też.
Dobra, teraz ty.
Proszę coś dla mnie, panie.
Dla ciebie będzie Max Silver, bo ciebie Gaben nie lubi, okrada cię. Więc, więc dzisiaj pod tym filmikiem ła- zostawcie łapkę w górę.
U.
A, teraz ty, a dobrze mi powstrzymałeś. To jeszcze w twoim pokoju nagrywamy. <laughs> Prosto. A jeszcze rycerz jakby poleciał. Skar dwadzieścia. Burza. To już, już nam już to pozostało stoją. To jest rekord polski, więc widzę jak najwięcej wyświetleń. Musi być jak najwięcej łapek w górę. Jak najwięcej. Dwa razy, żeby Dragon Lore'a trafić.
Mm. To właśnie na ostatnią skrzyneczkę.
No. Ręczne działo, nice. Dwie berety. Szkoda, że ma tej eski. Ręczne działo, nie no, stary, dzisiaj robisz. Już tam. Zostało parę tylko skrzyneczek.
P dwa tysiące.
Zbroja P dwa tysiące.
Ej!
O, rycerz przyleciał. Ciemny wiek.
To skrzynia pożegnanie została?
Skar dwadzieścia Głotto.
Hmm.
Sześć skrzynek.
Na zakończenie.
Na zakończenie, masz rację. Zielone jabłko. Więc cztery, cztery cobblestone'y. Cztery cobblestone'y.
Proszę tą...
Będzie grot. Skar dwadzieścia. Znaczy burza, a nie grot.
Proszę tą czwóreczkę.
Mac Indigo. Zostało nam po jednej skrzyneczce. Zaczynaj.
Proszę tą czwóreczkę.
M cztery jeden S Knight. Od Dragon Lore jeszcze przeleciał. Royal Blue. Królewski.
Ostatnią skrzynkę na pożegnanie.
Ostatnia skrzynka berety.
Patrzcie, jeden Dragon Lore, drugi Dragon Lore. Jeden idzie na giveawaya i to by było wszystko. Zostawcie jak najwięcej łapek w górze. Na razie.